Chodź ototo. Zobaczysz, gdzie jest dźwig, gdzie jest reszta gratów. Chodź. No chodź. Witajcie! Niestety powiem wam, poważna awaria jest w tym ciągniku. A mianowicie poszła uszczelka pod głowicą. Dokładnie tutaj w tym miejscu. Tak jakby nad kanałem wodnym. Ja to się bardzo nie znam, ale nawet widać szczelinę. Właśnie tamtędy syczy. Weźmiemy przez szkło powiększające. No w każdym bądź razie tutaj to jest. A że tu jest pompa od wody, to tak sobie pomyślałem, że ma to związek chyba z tymi kanałami wodnymi wszystkimi. No także cóż, nieciekawa sprawa, kurde. Ale powiem wam, że jest to w tak dostępnym miejscu, że pokusiłbym się, żeby tu delikatnie podkleić to klejem. Może kurde by wytrzymało trochę. No szkoda, że tu jest uszczelka pod głowicą. Liczyłem, że to może będzie na wtryskach coś właśnie gubiło tą kompresję, czy gdzieś, czy na zaworach. Ale dzisiaj się przypatrzyłem, odczyściłem trochę i zresztą go zaraz odpalimy, to zobaczycie, jak tędy kurde ucieka powietrze. Ja już sobie nawet naszykowałem coś do odtłuszczania i tą suszarkę, żeby trochę metal podgrzać. Ja tam się średnio znam, ale może to nie uszczelkę wydmuchało, tylko przerdzewiało coś od wody. A, widzieliście, kawałek karteczki przykleiłem, jak odleciała? Odpalę go przed tym klejeniem, żeby wydmuchał stamtąd wszystkie te brudy. A, gorące! Kurde. Się oparzyłem. Bardzo gorącym powietrzem tam idzie, nie myślałem. Nie ma wody w chłodnicy, więc też nie będę za długo go trzymał.
No nie ma chłodzenia. Gasimy go, żeby się nic nie uszkodziło. O, teraz fajnie tutaj syczało. Ale tym sposobem mam tutaj ciepły metal. Dzikie manewry. Jakbym chłodnicę zalał wodą, to bym tu miał wszędzie wody pełno teraz. To tędy by woda chyba szła. Dobrze kombinuję? Jak myślicie? Wiadomo, że najlepiej byłoby chyba to wziąć i rozebrać wszystko. Ale powiem wam, kurde, to poważna sprawa by była. Bo uszczelka to jest jedno, ale przecież tak, głowica chyba musi być splanowana. Kurde, zawory ustawione, wszystko jak trzeba. I to by była już grubsza sprawa, bo to wiecie, tak się mówi, uszczelka pod głowicą. Zacznie się rozbierać, to a to to, a to tamto. Ja wyznaję zasadę, dopóki jeździ, to delikatnie jeździć, jest 30, 60. Może akurat się uda i to skleimy. Oczywiście na szybkości. A widzieliście, jak oto to fajnie biegało sobie po podwórku? Tylko jego łap. No, miałem trochę strachu, żeby mi nie uciekło. Nie przeskoczyło podwórka. Po co ja tu przyszedłem w ogóle? A, poklei. Tyle lat, powiem wam, rury kleję i one są w miarę niezłe. Ale czy do tego się sprawdzi? To nie wiem. Nie będę go palił, tylko aby tak... Bo jakbym go zapalił, to znowu by trzeba było tam odtłuszczać. Taka dawka wystarczy. Coś to się słabo miesza. Albo zimno jest. Jeszcze lepszy chyba jest ten bezbarwny niż ten. Ja to jak rury kleiłem, to ten bezbarwny wolałem. To chyba nie ma aż tak dużego ciśnienia, żeby nie wiadomo ile tych atmosfer, kurde, tutaj było. Zdaje mi się, że... Ale z drugiej strony to też nie słychać bardzo, żeby ktoś kleił uszczelki pod głowicą. Jedziemy, nie ma na co czekać. W miarę aby tak ładnie, żeby tam do środka to weszło. To właśnie o to chodzi, żeby tam nabiło w to, co tak przyrdzewiało.
Jakby coś, to się przecież to zeskrobie w przyszłości. A jeszcze tam kawałek niech będzie na całej linii. O, tak, żeby ładnie było. Żeby tym nie naświnić wszędzie. O! No i zobaczcie, jak to fajnie wygląda to klejenie. Lepiej niż średnio. Najważniejsze, żeby działało. Ale to sobie musi zasnąć na spokojnie. Dopiero jutro przyjdę, zalejemy go wodą i wtedy odpalimy. Czy to kurde wytrzyma, czy nie. Teraz to widzicie, każdy coś remontuje, ale ja wolałbym kurde, <laughs> żeby tego nie rozbierać. Przynajmniej na razie. To już jakiś czas temu musiało ją wypluć, tylko no nie zwróciło się uwagi, bo wiecie jak jest. Też nie jeżdżę przecież non stop tym ciągnikiem. Ale to większego znaczenia przecież dla silnika nie miało, bo ciśnienie oleju od tego nie zależy, nie? Dobrze chyba myślę. Jak coś to mnie poprawcie, ale uszczelka pod głowicą na ciśnienie oleju chyba wpływu nie ma. Przynajmniej większego, tak mi się wydaje. Oj, tam wszystko będzie dobrze. No nic, to jutro rano się zobaczymy. Niestety powiem wam, nie będzie mnie jutro, więc nie dam rady nagrać w tym odcinku, czy to działa, czy to się skleiło, czy nie. Jest 10 w nocy, więc co prawda minęło trochę godzin od kiedy to kleiłem, ale wolałbym, żeby to tak fest się zalepiło. Więc poczekamy, kurde. Poczekamy i nagramy odcinek, jak się będzie coś konkretnego nim robić. Ale rozrusznikiem pyknę, bo jakoś kurde mnie korci. To nie powinno zaszkodzić chyba tyle. Próbujemy. Nie no, jest elegancko chyba. Niech mu się tutaj to wszystko dobrze uleży, a was zachęcam jeszcze na moje przygody z Ototo. Także cóż, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! Znowu na wolności. Tylko psujesz podwórko, trawę. Co to będzie?
A to narowna bestia. Ale co zrobić? No to jest życie. Niestety. Chodź, idziemy dalej. Chodź. Chodź pod garaż. Tu jest brama, to nie wychodź. Tam sobie poleć, zobacz co tam jest. Oto to. A tu jest wejście do obory, ale jeszcze sobie polataj trochę. Zobaczcie, jakie podwórko mam poryte teraz. No ale niech się trochę wybiega. Leć! I poleciał!